Mamy całkę z x razy e do x. Możemy sobie wyobrazić, że jest to iloczyn dwóch różnych funkcji. Jedna funkcja to x, a druga funkcja to e do x. No i co zrobić, żeby taką całkę rozwiązać? No, przychodzi nam tutaj na ratunek całkowanie przez części. Tutaj mamy podany wzór. Na czym w skrócie ono polega? Polega ono na tym, że jedną funkcję będziemy różniczkować, a drugą całkować. No i kiedy zaczynamy liczyć, musimy się właśnie zastanowić, którą funkcję będziemy różniczkować, a którą całkować. Popatrzmy, co się stanie, jeśli scałkujemy x. No dostaniemy x kwadrat przez 2, czyli potęga przy x wzrośnie. A tego nie chcemy, bo w całce kolejnej dostaniemy jakby wyższą potęgę, a naszym celem jest zbicie tej potęgi. Czyli x będziemy różniczkować. Pochodna z x to po prostu 1. Ok, a e do x będziemy całkować. Całka z e do x to po prostu e do x. Dobrze, i używamy wzoru, czyli dostajemy f od x to jest e do x razy x odjąć całka z f od x razy g' od x, czyli razy 1 dx. Ok, czyli mamy e do x razy x odjąć całka z e do x. Całka z e do x to po prostu e do x i plus jakaś tam stała. To jest nasza odpowiedź.